Witam Was, moi drodzy, w nowym vlogu na moim kanale. My dzisiaj się wybraliśmy do Pszczyny i to jest zakup. To jest taka piękna bransoletka. Powiem, zapomniałam, jak się nazywał ten minerał, ale mam go nagrany, więc potem go sobie sprawdzimy. Dzisiaj sobie wzięłam lody kokosowe, chociaż powiem Wam, że nie ma jakoś mega ciepło, ale słoneczko jest, jest przyjemnie. Tutaj też Państwo się skusili na lody.
Oczywiście.
O, proszę.
Jest ciepło, bo właśnie jutro pierwszy dzień lata.
Malaga pyszne.
A wczoraj było dosyć cieplej, więc dobra, idziemy się przejść po Pszczynie.
No, było cieplej.
No i powiem Wam, że naprawdę oby nie padał deszcz, bo tam są takie dalej chmurki, co zapowiadają, ale myślę, że raczej nie będzie. Uwaga na deser, to jest taka piękna tartaletka cytrynowa, więc teraz sobie zrobimy jej teścik. Tutaj już na niej jest piękna truskaweczka, więc zobaczymy, jak będzie smakować. To u góry właśnie nie jest beza, musiałam to jest beza, a to jest tak jakby pianka po prostu. Dobra, mamy, testujemy.
Kwaskowe?
Nie, właśnie, bo ta pianka ona jest taka dosyć słodka i zabija tą cytrynę. Ale powiem Wam, że czuć tą cytrynę, bardzo dobre ciasteczko. Potem jeszcze wpadnie truskaweczka. Więc naprawdę bardzo smaczne.
A co to jest? To jest taka pianka?
To jest pianka, no. Myślałam, to jest beza, to jest taka po prostu zwykła pianka. Taka, ona jest taka, takim zrobiona palnik, o, palnik.
Aha. O, taki tak.
Więc dobra, teraz zajadamy z pięknym widoczkiem i z pięknym słoneczkiem.
Palniczek, no. A moje jabłuszko spróbowałaś?
A jabłuszka jeszcze nie. Uwaga na sali, tutaj w tle się za mną pompują baloniki, ale moi drodzy, jakby tutaj są moje urodziny, tylko marzenki. O proszę, światełko się pojawiło.
O, światło nastało, tak.
Nastała jasność.
Dzień dobry, witam Was.
Ale tak naprawdę twoje urodziny dopiero są za 3 dni.
Ja już obchodzę z wyprzedzeniem, no, także dziękuję za życzenie, jakby co.
Tak, dopiero za 3 dni, ale tak w sumie za 3. Tak, do życzenia.
Ale się wyprosiłam, nie?
No więc co, baloniki są dmuchane tutaj, proszę, pięknie. Pięknie praca, więc co, my teraz czekamy już tylko na gości.
Tradycyjnie, nie?
No i potem zaczynam taką mini imprezkę. Zapraszam Was, moi drodzy, na podróż z misią po tasiemkę w rolce, bo się kończy. Super. Będziecie razem ze mną, moi drodzy, misja. Super w tej sukience, że idę w tej galerii. Ale dobra, zobaczymy, czy będzie w tym sklepie. Jak nie będzie, to trudno, ale się kończy. Powiem wam szybko, zobaczymy, zapytamy się najwyżej, czy jest i tyle.
Brawo, dziękuję. Uwaga, dmucham. Życzenia 100 lat, 100 lat, 100 lat. A, stało się.
My już, moi drodzy, po imprezce, goście się już zbierają, my tu jeszcze idziemy na salę ogarnąć baloniki. No i co, więc już się żegnam. Uwaga, ze mną jest bogaty i piękny szyb, więc imprezka bardzo fajna, udana, więc super. Torcik był pyszny, tak. No i powiem, że właśnie dzisiaj bardzo długo jest jasno, bo dzisiaj jest najdłuższy dzień w roku, tak, 21 czerwca i dokładnie rok temu było zakończenie roku szkolnego. Powiem wam, nie wiem czemu w tym roku jest aż tak późno. Też w sumie z drugiej strony to jest plus, bo w tym roku kończę już, więc jakiś plus tym jest przecież dłużej do tej szkoły. Witam was, moi drodzy, dzisiaj ze mną mały Giewont. Tam jest dzisiejszy nasz cel, zobaczymy, czy tam nam się uda wejść. Ale póki co zmierzamy, chociaż widzę, właśnie to są schodki jakieś tam u góry. My już dotarliśmy, ja stwierdziłam, że nie wchodzę tam u krzyż, bo powiem wam, że to już tutaj ta droga, ona była taka dosyć, no, Co? O, hejka tam. O, nie przybliżę tak teraz was. Czekajcie, odwrócę. O, proszę, tutaj pozdrowienia. I właśnie, moi drodzy, taki o. Tam jest taka poręcz, ja wam to zaraz pokażę. I tu tego momentu nie ma, co nie? Ale ogólnie powiem, że fajnie, naprawdę bardzo ładne widoczki. I właśnie tam niedaleko jest ten zamek, było widać. Więc myślę, że zaraz będziemy schodzić i może nawet pójdziemy w tym kierunku. I tutaj, moi drodzy, przed nami, uwaga, jest zamek w Olsztynie. A jak się odwrócimy, to uwaga, mamy mały Giewont. Tutaj przed chwilą byliśmy. O, tak się to prezentuje ładnie. Teraz tak trochę przeszliśmy. Chociaż powiem wam, że tego zamku wydaje się, że jest tak dosyć blisko, ale jednak jest kawałek. Z tego zamku wydawało się, że jest bliżej, znaczy z jakiego zamku? Z małego Giewontu wydawało się właśnie, że ten zamek jest bliżej, a teraz tak trochę oddalony jakby tak bardziej.
I jak buty się sprawdziły.
Buty się wam powiem sprawdziły.
I sprawdził się też plecaczek.
Plecak się sprawdził, co niektórzy torebeczki.
Bo niestety, tatuś.
No, a teraz bez torebeczki, ponieważ jest w plecaczku.
Także ważne jest to, żeby być przygotowanym na wędrówki różnego rodzaju, i górskie, i nie tylko.
Tak. Przyszliśmy na obiadek, co niektórzy idą po okulary przeciwsłoneczne, chociaż powiem, że teraz znikło słońce, ale powiem wam, że mam przepiękny widoczek przed sobą. Zobaczcie, jest piękny zamek w Olsztynie, tak.
Myśmy go widzieli z innej perspektywy niedawno.
Widzieliśmy z innej, ale też właśnie na nim byliśmy. I tu tak nawet niedawno, bo chyba o ile się nie mylę, to chyba w styczniu tutaj byliśmy, pamiętam, w Raczkach. No i co, właśnie zamówiliśmy sobie obiad. No i teraz powiem wam, czekamy i na pewno zaraz zobaczcie, co sobie zamówiłam. Ale powiem wam, dzisiaj bardzo fajny dzień. Ale myślę, że jakbyście widzieli, jak schodziłam, to myślę, że było dosyć śmieszne. Tak, ale no, ale wiecie, zeszłam.
No ale udało się.
Ale tak, ale ogólnie powiem, że było fajnie, wiadomo, tutaj można przejść właśnie z tego małego Giewontu na ten zamek, ale to myślę, że będzie was 2 godzinki trzeba liczyć.
No, to zależy jaki tam, ale jest kawałek, no.
Coś takiego. Ale jest kawałeczek, więc co, my teraz czekamy na obiadek i ponieważ bardzo ładny kadr. Taki trochę jakby grecki, nie wiem, tam widzę.
No naprawdę takie masz tutaj łuki drewniane.
No, łuczki, więc czekamy. Słoneczko na razie zaszło, chociaż powiem, że okulary są i jeszcze mam drugie w plecaku.
No ale co, odliczasz do wakacji? Kiedy macie próbę na akademię?
No. A właśnie nie wiem, powiem wam, kiedy mam już tą próbę. Na razie nie wiadomo, ale myślę, że chyba wtorek, może środa, bo czwartek raczej wątpię, żeby było.
To już za późno.
No, więc co, moi drodzy, niedługo zakończenie roku, tak, generalna próba, a w piątek będzie już zakończenie roku, rozdanie świadectw, więc no, przygotowanie i właśnie muszę jakiegoś outfitu poszukać jutro na zakończenie roku szkolnego.
To generalna próba.
Witam Was, moi drodzy, dzisiaj mamy wtorek, idę do szkoły, także prezentuję mój outfit. I dzisiaj tylko do 13:30, więc super, i jutro też, więc ja idę do szkółki i widzimy się już po. Ja właśnie teraz wracam ze szkoły, już sobie wzięłam wszystkie rzeczy z szafki. I teraz jeszcze, moi drodzy, idziemy na soczek. Dzisiaj wyjątkowo inaczej. I powiem, że dzisiaj w szkole było bardzo fajnie, już teraz tak naprawdę jak są mega luźne. Wiecie, no i gramy do jakieś gry, filmy oglądamy, na które wychodzimy, wiecie, na jakieś spacery, na przykład na biologii. Więc teraz, moi drodzy, idziemy po soczek. Marchewka, pomarańcze, zrobimy sobie teraz teścik. Pyszne. No, na pewno jest bardzo dobre. Fit soczek. <laughs> A ja powiem, że naprawdę bardzo dobry, szczególnie taki... Chociaż powiem, że dzisiaj miałem jakiegoś upału, po prostu jest tak gorąco, tak przyjemnie. I powiem wam, moi drodzy, że już od dawna polowałam tą mgiełkę 39 Sol de Janeiro. Właśnie już nie było w sensie dawno w sprzedaży. I powiem, że przepięknie pachnie, więc myślę, powiem, że właśnie ją skuszę, bo naprawdę ona pachnie taką wodą kokosową, żebym to powiedziała. Powiem wam, że właśnie byłam w szoku, że ta mgiełka, bo ja ją często widziałam na jakichś tam innych stronach, ale ona była wszędzie wyprzedana, a to jest kokosowa i powiem taka, że będzie idealna na wakacje, więc go sobie po prostu zobaczymy, czy wzięłam, czy nie. I w ogóle tam czytałam z boku, że to jest ponoć edycja limitowana, ja to jeszcze idę. Więc zobaczymy. Ale powiem wam, że zapach przepiękny, sobie jak woda kokosowa. I jak już jestem na zakupach, to stwierdziłam, że będę do jednego sklepu. Zobaczcie, są piękne klamry. Ostatnio też były takie owocki, chyba są z drugiej strony. Tu jeszcze są takie, wiecie, zwykłe, ale te wakacyjne są przepiękne. I jeszcze tutaj, o, ale kokardki takie zwykłe, więc chyba z drugiej strony jeszcze są. O, to są takie ładne zwierzątka morskie, kwiatuszki. O, proszę. Krabik. No i coś, takie inne kwiatuszki. Ja mam takie, powiem, że podobne, tylko że są takie w całości zapełnione. Powiem, że przepiękne są. A to są takie materiałowe, no. Powiem, że bardzo ładne są klamry. Ja wróciłam z zakupów, to teraz czas, uwaga, na haul zakupowy. Zacznijmy sobie od tego, że powiem wam, że dzisiaj zobaczyłam, uwaga, w sklepie aktywator do slime'ów, co nie? I mi się już przypomniało, jak ja kiedyś robiłam slime, wiecie, jak w ogóle na to był taki hype, żebym powiedziała i tak dalej. I uwaga, tu mam właśnie aktywator i klej. Będą, moi drodzy, robione slajmiki. Tak, nie wiem, jakoś tam znowu, wiecie, faza jakaś wróciła. A krysz.
Dalej, moi drodzy, kupiłam takie ciasteczko, rybkę. Ja już go kiedyś testowałam z wami na jakimś tam odcinku, pamiętam. Nawet nie wiem, czy nie było przed egzaminami przypadkiem. I uwaga, ostatnią rzeczą jest ta mgiełka. Powiem wam, moi drodzy, właśnie tu ma napisane, że o, widzicie, limited edition. Powiem, że ona pachnie, no, jak dosłownie jak wakacje. Czemu telefon tak przekrzywia tą przystawkę, to mi się nie trzyma teraz. Ale to sobie tak przepięknie pachnie ta mgiełka. Właśnie ja wam to mówiłam, jak byłam w sklepie, że ja to oglądałam w sensie na jakiejś, znaczy nie na oryginalnej, ale widziałam, wiecie, tam na jakichś innych stronach, wszędzie, wiecie, było, że brak w magazynie i tak dalej. A ona właśnie jest taka kokosowa i ona dosłownie tak przepięknie pachnie, to mam ten zapach jeszcze, naprawdę, nie no, prześlicznie pachnie, czekajcie, psikam się. <coughs> Powiem, że naprawdę bardzo ładnie pachnie taką wodą kokosową, więc naprawdę super, że mi się udało dostać, chociaż tam tego było dużo dosyć, ale wiecie, wolałam wziąć przewidywany zapach na wakacje i co, moi drodzy, to w sumie było tyle. Koniec tego haulu, że tak powiem. No i co, więc takie szybkie zakupki były. Ta przystawka mi się kiedyś nie trzyma, ja nie wiem, o co z nią chodzi. I nie, przynajmniej nie pamiętam mgiełka. Więc to, moi drodzy, było na tyle. Więc myślę, że zaraz zabiorę się za robienie slime'ów. Albo jutro zrobimy. Nie wiem, zobaczymy. A jeśli wy pamiętacie, jak właśnie była taka era slime'owa, to zostawcie łapki w górę. Ostatnia środa w szkole. Tak. Ja właśnie, że potem poszłam się, moi drodzy, po soczek, tak jak wczoraj. Teraz już taka nasza tradycja się stała. Znaczy powiem dosyć późno, bo już tylko jutro w sumie możemy pójść i najwyżej w piątek po zakończeniu. Ale no dobra, ale teraz nie o szkole, a teraz będzie, moi drodzy, test Oreo. O. Test Oreo. Takie nietypowe. Zobaczcie. Różowe. Zobaczymy, czy faktycznie takie będą i jakie będą miały smak. O, proszę, się prezentują. Ej, ładne. Kwiatuszek jest tu. Wy testowaliście?
A w środku jakie ładne. Wiesz, jaki one mają smak? Ja ci przeczytam.
Taka nie.
Ja popatrz, jakie ładne opakowanie. Uwaga, uwaga. Odgadnij smak.
Samo ciastko czuję.
Ciastka z kremem o smaku peonii. Peonia. <laughs>
Bo ja już w ogóle nie czuć tego. Tak szczerze.
A te drugie?
Ja czuję po prostu same smak. Nie wiem, czemu to mi na mango jakoś pasuje.
Na co?
Na mango.
A drugie?
O fuj.
Nie. Przesadzasz. Drugie są też piękne. No, odgadnij smak, a ja ci przeczytam.
Kawa chyba.
Ciastka z kremem o smaku sezamowym.
Nie, to mi już na pewno nie podchodzi w ogóle.
To co, peonia lepiej?
Chyba najlepszy z tego soczek, powiem wam.
<laughs> I najzdrowszy.
Powiem wam, że w tej peonii w ogóle nie czuć tego kremu. Samo ciastko jakoś czuję. No ale co? Więc teścik zrobiony. Potem jeszcze my jedziemy na szybkie zakupki, ale też takie bardziej spożywcze.
I chemiczne.
I chemiczne, o, chemiczne.
Chemia.
Chemia, a właśnie dzisiaj na chemii tam oglądaliśmy jakby pod tym, wiecie, nie sam ten start,
Już relacje.
tylko już relacje właśnie, no.
Mhm.
Więc ja sobie teraz zobaczę, jak to wyglądało.
Ale start wiecie czego?
Napiszcie w komentarzach, czego start. Ja teraz już jest próba super wierszyk na akademię.
Na akademię. A wiesz, Michasiu, że dostaliśmy zaproszenie też na zakończenie roku.
Tak, wiem.
Także będziemy się widzieć <laughs> na akademii.
Będzie super, no. No i co, moi drodzy, to wygląda, więc jutro ostatni tak naprawdę dzień. W szkole powiem.
Taki zgodnie z planem, nie?
No, tylko jest dużo zastępstw, powiem wam. Nie ma naszej pani z historii, z polskiego i nie ma religii. Nie ma, odwołali. I to w sumie tyle. Więc moi drodzy, jutro ostatni dzień. Ja jestem gotowa na zakończenie roku szkolnego, tak się prezentuje mój outfit. To jest ta czarna sukienka, którą miałam założyć na komers, ale ostatecznie nie założyłam. To jest ta sama torebka, którą miałam na komersie, bransoletka tak samo. I kolczyki też, wiecie, tak naprawdę outfit w większości w sumie taki komersowy, było kupowane stricte pod komers, a nie pasowało mi to. Właśnie tutaj też takie, widzicie, złote wszystko. Złote to jest wszystko, więc dlatego, wiecie, złota biżuteria i tak dalej, więc ja już może zaraz idę. I myślę, że widzimy się już po zakończeniu. Ja już, moi drodzy, jestem, uwaga, gotowa. Tak, teraz czekam już tylko na dziewczyny. Idziemy na zakończenie, powiem, że o, już się widzę, więc bardzo fajnie, idziemy. Powiem właśnie, tak późno wam to gadam, ale z jednej strony to jest plus, <laughs> można się wyspać. A z drugiej masz taki minus, że wiecie, później zaczynamy wakacje tak naprawdę, bo dopiero po, myślę, że tak około 13 się może wszystko skończyć. Bo to wiecie, to zakończenie i tak dalej, świadectwo potem jeszcze. No, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Więc widzimy się już teraz. Ja właśnie wracam z zakończenia, tak naprawdę teraz jeszcze byłam z dziewczynami na lodach. Powiem wam, że było naprawdę super. Zrobiliśmy taki wiecie, trend, widzicie, nawet mam tam napisane, że 8 i tak po prostu łączyliśmy się i to było fajne. Może kogoś ten trend z TikToka. I już po zakończeniu, moi drodzy.
Koniec podstawówki, ale powiem, że było naprawdę bardzo fajne zakończenie, jak ten wierszyk, powiem wam, gadałam. Ale nie, ale jakoś powiem wam, że nie płakałam. Totalnie, nie wiem. W sensie, jest mi przykro, wiecie, że żegnam tą szkołę, to była super szkoła i dużo to jest wspomnień i tak dalej, ale nie wiem, jakoś starałam się nie płakać, że tak powiem. Przy piosence właśnie. Jedynie tak trochę, tak mi się chciało, ale wiecie. Ale było fajnie, super. Na pewno się jeszcze kiedyś spotkam z niektórymi osobami, wiadomo. No ale co? Teraz wracam do domu i oficjalnie zaczynamy wakacje. Teraz, moi drodzy, jeszcze były fotki w stałym miejscu. Rok temu tutaj nie było robione. Świadectwo jest, paseczek jest. Więc naprawdę bardzo fajnie.
Operator domowy jest.
Operator jest, byliśmy na zdjęcia, teraz wracamy.
Fotograf.
Idę się przebrać z tej sukienki, powiem wam, ona jest spoko, ale jakoś bym nie była w stanie cały dzień przetrwać. Więc teraz trzeba zanieść iść kiedyś to świadectwo do szkoły.
No właśnie sprawdzaliśmy z mamą, to trzeba do połowy czerwca, lipca jakoś zanieść.
To z wynikami zaniesiemy, bo to bez sensu jeździć dwa razy.
Spoko. Tak, najlepiej z wynikami.
Więc dobra.
Bo kiedy? Czwartego musisz iść do szkoły po wyniki chyba, nie?
No. No, tu też mam z tyłu tu i właśnie ten kod do tego.
Tak, dali?
No.
Aha, no to bardzo dobrze.
No, więc dobra, idziemy teraz się przebrać i wyruszamy. Wróciłam już do domu i sobie zaraz, moi drodzy, zrobimy unboxing. To mamy, uwaga, prezencik, tak. Powiem właśnie, że świadectwo właśnie już sobie schowałam, bo tam jeszcze wiadomo, dostaliśmy kopię i tak dalej. I powiem, że cieszę się z tego, jaką średnią udało mi się wyciągnąć. Chodzi mi średnia równa 5,00, więc powiem, że bardzo fajnie. I jestem ciekawa, czy za rok w liceum też uda mi się czy dostać świadectwo z paskiem. Jestem tego ciekawa, powiem wam. Dajcie znać, jak u was w tym roku, jaka średnia. O, dajcie znać w komentarzach, a my teraz idziemy otworzyć prezencik. Zrobię sobie unboxing i pierwsze pudełeczko. Tak się prezentuje. I w środku... O, koniczynka. Koniczynka i... Czekajcie, to muszę to wyciągnąć, ja to tak pokażę. Tu jest charms, koniczynka i podkowa. O, czekajcie, tu. O.
To jest taki charms na szczęście.
I tu z drugiej strony koniczynka. Bardzo ładny. Dziękuję bardzo, prezencik. A to jeszcze, moi drodzy, nie koniec. I tu mamy kolejne takie samo pudełeczko. Powiem, że tych pudełeczek mam pełno, nie wiem po co je trzymam, szczerze mówiąc. Ale może kiedyś wykorzystaję akurat. Tu, uwaga.
O, aj, to kojarzę! To są takie właśnie te serduszka i to jest, wiecie, grawa i to jest taka, jak się to nazywa?
To jest charms absolwenta.
Ale jak się nazywa ta czapeczka?
Limitowany.
To się jakoś nazywa...
B.
Biret.
Biret.
Nie mylić z bidetem. <laughs>
Ale powiem, że bardzo ładne.
I tam jest data dzisiejsza, znaczy rok.
Różowe. No 2025, no.
Rok, w którym zakończyłaś edukację w szkole podstawowej.
No jak się czujesz z tym?
Tak. Szczerze powiem wam, że super. O, chwila, metka. Ale nie ma ceny, spokojnie. O, tak się to, moi drodzy, prezentuje.
Nie no, cena miała być obcięta.
O, nie widzicie. O, chyba teraz widzicie, no. I patrzcie, to jak się ładnie, tak wisi. Ej, fajnie to jest. I tu, moi drodzy, jeszcze jest kolejne pudełeczko. No to ja się śmieję, uwaga. A ja tą bransoletkę w tamtym roku chciałam kupić na wakacjach.
Tak?
No.
No bo to taka wakacyjna mi się wydaje.
Ona jest taka zapinana na muszelką.
Tak, i ona jest takiego, nie wiem, jak to się nazywa ten materiał.
Bo to nie jest srebro, tylko rzemyk.
To jest taki, nie wiem.
A, rzemek właśnie. Ej, ale właśnie ja to chciałam kupić. Właśnie w tamtym roku.
Żarcisz.
Naprawdę. Ale nie kupiłam.
No to jest bransoletka na zbieranie
No to cóż za wyczucie.
Na zbieranie charmsów wakacyjnych ja jestem tego właśnie...
wakacyjnych
A ty masz takiego, teraz dostałeś charmsa wakacyjnego takiego, tą rozgwiazdę.
No, mam latarnię jeszcze z tamtego roku.
na Dzień Dziecka chyba.
No, na Dzień Dziecka. To jest tego nie odepnę.
Pomóż ci?
No, mi tu paznokieć wchodzi. Powiem, że za długie. A w ogóle ta pszczółka, powiem wam, ten misiu ubranko przyślą nowe. Dzisiaj założyłam to stare. Bo pasowało mi do koszulki, to jest...
No ale jeszcze nie przysłali tamtego. Ale przyszło, nie?
I to jest Gucio. Przyślą, no. Moi drodzy, idzie już zamówienie.
Uuu, no.
No, to jest dosyć zapięte. Ale bardzo ładny prezencik, dziękuję.
Dosyć fest, no. Aha, proszę.
Na pamiątkę ukończenia szkoły podstawowej.
O, i tak się prezentuje. Czekaj, gdzie są te charmsy?
Z wyróżnieniem.
Tutaj, w tym z wyróżnieniem. O, i tak się, moi drodzy, prezentuje. Tak, te dwa charmsy, tylko to jest na odwrót to serduszko. O, czekajcie, tak może. Ej, powiem, że bardzo się prezentuje, no. Fajne. Ale myślę, że to sobie dam do tej zwykłej bransoletki, a do tej sobie dam jakieś wakacyjne takie charmsy raczej.
No tam masz co wybrać.
No ja mam taką właśnie latarnię, tego świetlik, rozgwiazda, jest bardzo.
Rozgwiazdę. Świetlik też jest też wakacyjny w sumie.
Tak, więc co, moi drodzy, przy udanych wakacji napiszcie, jakie macie plany na tegoroczne wakacje, zostawcie łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Na razie, pa!